Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Panie, w tę wieczorną godzinę, że pod Twoją opieką dzień dzisiejszy spokojnie przeżyłam, że siłę mi dałeś do życia i pracy i w swym zmiłowaniu mnie prowadziłeś. Proszę Cię, Panie, przebacz mi wszystko, co trwogą i niepokojem moje sumienie obarcza. Proszę Cię, daj mi siłę, bym chętnie i wytrwale była posłuszna Twoim przykazaniom, bym odważnie kroczyła wskazaną mi drogą. Jak w słońcu, deszczu i wietrze owoce dojrzewają, tak spraw, niech dojrzewam na dzień Twego boskiego żniwa. Proszę Cię, Ojcze, za wszystkich ludzi na świecie, za bliskich mi i drogich, za miłych i tych, co mi przykrość sprawiają. Boże mój, Ojcze, dzień przeminął, daj odpoczynek ciału i duszy, napełnij moje serce swoją łaską. Ty jesteś niewyczerpalnym źródłem, jesteś radością nieprzemijającą. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.